Jeśli można mówić o niewykorzystanym potencjale pod kątem klubowym w Premier League, no to West Ham z pewnością znajdowałby się w czołówce takiej listy. Dlaczego tak jest? Co w związku z tym wydarzyło się właśnie w ostatnich tygodniach oraz przede wszystkim, czy można mieć pewne wątpliwości, a nawet można się martwić względem tego, w jakim kierunku będzie zmierzać West Ham. O tym wszystkim dzisiaj sobie pogadamy. Przede wszystkim zachęcam do wsparcia kanału West Ham Polska, gdzie nieustannie pojawiają się właśnie treści związane z West Hamem, natomiast patrząc już na temat tego filmu, warto wprowadzić tutaj ogólny kontekst, gdyby ktoś go nie znał, to znaczy Tim Steidten, dyrektor techniczny West Hamu od lata 2023 roku, czyli powiedzmy od odejścia Declana Rice'a, jeśli komuś byłoby łatwiej właśnie umiejscowić jakoś na mapie czasu to wydarzenie, no to proszę bardzo. Od wtedy niemiecki dyrektor techniczny był właśnie odpowiedzialny za budowę West Hamu, ba, nawet w lutym tego roku miało podobno dojść do przełomu, kiedy to David Sullivan, właściciel West Hamu, już przestał być aż takim fanem pozostawienia Moyesa na stanowisku i miał oddać więcej odpowiedzialności właśnie Steidtenowi, z tym, że Steidtena już w West Hamie nie ma. O powodach tej decyzji mogę powiedzieć tutaj tylko w skrócie, albowiem bardzo dokładnie zostało to przedstawione w ostatnim Młotkaście, do którego odsłuchu niezmiennie zachęcam. Tam właśnie chłopaki bardzo dokładnie przedstawili całą sytuację, między innymi podkreślając fakt, że Tim Steidten został wyproszony z ośrodka treningowego czy z okolic właśnie tych boisk treningowych wpierw przez Davida Moyesa, a następnie przez Julena Lopeteguiego, a także, że nie zachowywał się odpowiednio w stosunku do wielu współpracowników, w tym między innymi właśnie do Hiszpana, którego już oczywiście w West Hamie nie ma. Sam najpierw zatrudnił właśnie Lopeteguiego, a później, gdy ten szkoleniowiec miał konflikty z Kudusem czy także z Jean-Clairem Todibo, miał mówić piłkarzom, że spokojnie, niedługo tego gościa już tutaj nie będzie. Bądź co bądź, właśnie w biznesie czy zwyczajnie w życiu takich tekstów nie powinno się używać. Natomiast dlaczego właśnie moim zdaniem to jest dość ważna kwestia? I tutaj nie będzie oceny powiedzmy wszystkich transferów Tima Steidtena, bo niektóre były dobre, jak choćby Mohamed Kudus, Max Kilman, czy powiedzmy nawet kilku innych piłkarzy pewnie można byłoby tutaj właśnie na tej liście umieścić. Nie będzie też oceny transferów negatywnych, bo choćby Niklas Füllkrug na ten moment zdecydowanie do takich się zalicza, tylko bardziej chciałbym się skupić na tym, że aktualnie w Premier League ceni się kluby i bardzo chciałbym, żeby West Ham też takim klubem był, które mają powiedzmy jakąś długofalową wizję. Ba, zresztą nawet patrząc na to, co właśnie chciał zrobić Tim Steidten w West Hamie, zwróćcie uwagę na słowa, które wypowiedział w kwietniu zeszłego roku, kiedy to zauważał, że przebudowa składu to zawsze 4- czy 5-letni projekt. Byłem w Werderze przez 18 lat i pewnie mogłem zostać tam jeszcze dłużej. Oczywiście Tim Steidten w Werderze właśnie powiedzmy święcił triumfy, bo ściągnął tam między innymi Serge'a Gnabry'ego, a nawet patrząc na powiedzmy jego pracę w Bayerze Leverkusen, tam pojawili się tacy piłkarze jak Tapsoba, czy nawet Moussa Diaby. Więc mówiąc kolokwialnie, Steiden jak najbardziej to piłkarskie talent ID miał, umiał zidentyfikować talenty i nawet można powiedzieć, że masterclass to było właśnie dopięcie transferu Kudusa do West Hamu, bo z tego piłkarza nie tylko młoty korzystają na boisku aktualnie, ale też pewnie księgowa już zaciera ręce powiedzmy na przyszłe lato, czy nawet na lato za 2 lata, w obliczu tego, że te powiedzmy wielkie marki zaczynają się wokół byłego piłkarza Ajaxu kręcić. Natomiast, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku odnośnie West Hamu, tak jak widzicie, ten powiedzmy wykres podkreślający to, jak sexy jest West Ham, bardzo często się wahał. Bardzo często West Ham był klubem, który szedł od jednego bieguna na drugi i w związku z tym też tutaj pojawiają się moje wątpliwości odnośnie strategii. A fakty są takie, że w Premier League wydaje się, że konkurencja jest na tyle spora, że trzeba wszystko wykorzystywać na 110%. Dlatego też zupełnie nie dziwi mnie to, że aktualnie, nawet jeśli West Ham ma więcej funduszy, nawet jeśli West Ham jest w lepiej położonym mieście, ma pewnie też większą fanbazę i tak dalej, i tak dalej, to wszystko i tak nie daje wyniku, który jest sportowo lepszy na przykład od Brighton, czy choćby od Brentford, czyli klubów z mniejszymi budżetami, ale mądrzej zarządzanych. Żeby była jasność, to nie jest tak, że z perspektywy kibica West Hamu chciałbym, żeby Tim Steidten pozostał po tych wszystkich informacjach, które wypłynęły, a także po powiedzmy przeciekach z klubu na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy było jasne, że pewnie wraz z przyjściem Grahama Pottera będzie czekać nas zmiana właśnie na stanowisku dyrektora technicznego West Hamu, a także powiedzmy pod kątem właśnie strategii samego klubu. Zresztą nawet o tym mówił Graham Potter, zapytany na początku swojej kadencji o to, czy przypadkiem nie obawia się konfliktu z Timem Steidenem, tak jak choćby to było w przypadku Moyesa i Lopeteguiego. Wtedy też Potter zaznaczał, że potrzeba każdego idącego w tym samym kierunku, że w Premier League jest mnóstwo dobrych piłkarzy, dobrych trenerów i jeśli nie jesteście razem w klubie, jeśli nie idziecie razem naprzód, no to właśnie każde zadanie jest bardzo ciężkie. Na West Hamowej osi czasu warto też dodać kolejny punkt. Wpierw oczywiście było zwolnienie Lopeteguiego, następnie zatrudnienie Pottera, ale jeszcze przed tym, jak odszedł Tim Steidten, został zatrudniony nowy, powiedzmy, spec od rekrutacji, to znaczy Kyle Macaulay, były współpracownik Grahama Pottera z Brighton, czy także szwedzkiego Östersund. Domyślnie Kyle Macaulay ma być potencjalnie właśnie opcją, która będzie bardziej, powiedzmy, do doradzania od rekrutacji. Oczywiście w tym momencie stał się on Head of Recruitment, natomiast właśnie powiedzmy takim stricte dyrektorem sportowym albo dyrektorem technicznym może być ktoś inny. W tym momencie pomaga choćby w tym elemencie Mark Noble i mówi się coraz to bardziej intensywnie w tym przypadku o ściągnięciu Dana Ashwortha przez Davida Sullivana do wschodniego Londynu. Czy do tego dojdzie? O tym oczywiście się przekonamy, natomiast sam Kyle Macaulay, jak opisywał go Graham Potter, był częścią mojego sztabu przez ostatnie kilka lat, od kiedy byłem w Szwecji i tutaj właśnie były szkoleniowiec Chelsea zaznaczał, że To jest bardzo ważne, żeby mieć wokół siebie ludzi, których po prostu się zna, którym się ufa i pod tym kątem West Ham pewnie będzie mógł iść naprzód. Ale tu właśnie poniekąd dochodzimy do konkluzji, to znaczy ktoś może powiedzieć, że to jest tylko felieton, że to jest moje, powiedzmy, przeczucie, ale właśnie w tym celu nagrywam ten film. Tutaj chciałem powiedzieć o tym, że obawiam się tego, co będzie dalej z West Hamem, albowiem to nie jest tak, że właściciel ma jakąś wizję, to nie jest tak, że powiedzmy jakoś odgórnie organizacja ma iść w jakimś kierunku, tylko bardziej przychodzi aktualnie jednostka do właśnie West Hamu, do gigantycznego klubu na poziomie Premier League, który też jest przecież biznesem i bardzo dobrze, że jest to Graham Potter. Ja przynajmniej się bardzo z tego powodu cieszę, bo on z pewnością będzie właśnie mógł popchnąć to wszystko naprzód, natomiast obawiam się, że to nie do końca on powinien być tą osobą. Czy to powinien być Tim Steidten, czy to powinna być w ogóle jakakolwiek osoba? Wydaje się, że nie. I tutaj znów warto odwołać się choćby do Brentford, które jest budowane na modłę Matthew Benhama, to znaczy właściciela pszczół. Nie inaczej jest choćby, gdy mówimy o Brighton, gdzie Tony Bloom pociąga za sznurki i to on bądź co bądź jest właśnie twarzą tego projektu, oczywiście później desygnując swoich delegatów na te niższe szczeble organizacyjne. W przypadku West Hamu obawiam się, że zwyczajnie tak to nie wygląda. Zresztą tak było, gdy mówimy o Davidzie Moyesie. Gdy przyszedł David Moyes, no to okazało się, że powiedzmy właśnie scouting, że ogólnie cała działalność West Hamu zwyczajnie się zmieniła. Następnie oczywiście przyszedł Tim Steidten i to on miał właśnie tę strategię West Hamu, czyli znów słowa Davida Sullivana popchnąć naprzód. Natomiast w tym momencie chciałbym zadać pytanie, jaka jest właśnie ta strategia, albowiem umówmy się, że całkiem prawdopodobny, czy może inaczej, całkiem możliwy scenariusz jest taki, że Graham Potter zwyczajnie w pewnym momencie z klubu odejdzie. Czy to będzie za 2 lata, czy za 5, czy może na przykład za 3 tygodnie, bo coś może się zdarzyć w życiu prywatnym Grahama Pottera. Tutaj to już jest oczywiście przyszłość i tego nie wiemy, natomiast nie chciałbym, żeby właśnie powiedzmy na podstawie zmiany na jednym stanowisku później następowało domino w całym klubie. Niemniej jednak bardzo się cieszę z faktu, że to właśnie Graham Potter jest odpowiedzialny za te zmiany. Tutaj oczywiście wydaje się, że to będzie bardziej powiedzmy menedżer aniżeli head coach, bo właśnie już widać to było między innymi po przyjściu Macauleya, a być może jeszcze przyjdzie niejaki Dan Ashworth, czyli były dyrektor sportowy Brighton, gdzie oczywiście współpracował z Potterem, ale także Newcastle czy do niedawna Manchesteru United, choć to odejście z Man United nie do końca było jego winą. Niemniej jednak właśnie patrząc na całość, cieszę się, że to jest Potter, który zawitał do West Hamu, albowiem on ma doświadczenie właśnie pod kątem powiedzmy budowania danych organizacji, tak jak to choćby było w Brighton, gdzie przejście między akademią, czy przejście powiedzmy między tym wiekiem juniorskim, a następnie występowanie w pierwszym zespole i łapanie minut, to było coś naturalnego, a tego też potrzebuje West Ham, który od kilku lat szoruje na dnie Premier League pod kątem minut na przykład dla wychowanków czy zawodników U21. Natomiast niezależnie od wszystkiego, właśnie podsumowując poniekąd ten film, chciałem tutaj zawrzeć jedną myśl, że to nie jest tak, że powiedzmy przychodzi jeden gość do klubu, w tym momencie Graham Potter, i to wszystko powinno się zmieniać. Powinno być tak, że to bardziej Graham Potter, tak jak to choćby było w Brighton z Roberto De Zerbim, zastępującym właśnie Anglika, wpasowuje się w system, a jeśli właśnie jakiś trybik wypada, no to okazuje się, że momentalnie można wsadzić tam inny, na przykład Fabian Hurzeler, no i już okazuje się, że ta maszyna cały czas jedzie równym tempem. I ja wiem, że być może dla niektórych to są jakieś herezje, że dla niektórych tak nie powinno być, że dlaczego dyrektorzy powinni decydować właśnie o przebiegu meczu, czy o w ogóle wizji klubu, bo to przecież miał zrobić Tim Steidten i do tego finalnie nie doszło. Natomiast faktem jest, że nawet David Moyes mówił o tym właśnie w podcaście bodajże The Overlap, gdzie zauważał w rozmowie z Garym Nevillem, że za kulisami aktualnie dochodzi do sporej zmiany i myślę, że rola trenerów jest teraz nieco zmniejszana. Nie wiem, czy nie wywraca się to do góry nogami. Hej, ściągnijmy nowych dyrektorów technicznych, dyrektorów sportowych, którzy wiedzą, jak to wszystko działa. Później Szkot dodawał, że to tak, jakby właściciele nie mieli wiary w trenera, aby to on podejmował decyzje odnośnie ściąganych piłkarzy. Myślę sobie, dlaczego właściciele myślą, że to nie trener powinien być za to odpowiedzialny. W większości przypadków trenerzy mają więcej wiedzy niż ktokolwiek inny. I tutaj jak najbardziej mogę się z Davidem Moyesem zgodzić, natomiast też wydaje mi się, że dyrektorzy albo zwyczajnie osoby będące właśnie wewnątrz organizacji mają na ogół dłuższą żywotność aniżeli szkoleniowcy, którzy w przypadku potencjalnie jakichkolwiek załamań wyników, kiedy też na przykład kibice domagają się odejścia właścicieli czy odejścia zarządu, to nie zarząd odchodzi, tylko wiadomo, kogo głowa właśnie jest wtedy, mówiąc brzydko, ścinana. Zatem już naprawdę kończąc ten film, chciałem tylko powiedzieć, że mam nadzieję, że West Ham właśnie, powiedzmy, zatrudniając Grahama Pottera, a także ściągając pewnie serię ludzi właśnie zakulisowych, którzy obudują poniekąd ten klub od środka, stanie się naprawdę mądrze zarządzanym zespołem, czy nawet nie tylko zespołem, tylko właśnie klubem, gdzie wszystko będzie nieco bardziej ułożone i ustrukturyzowane, a nie tak jak to było choćby w ostatnich latach. Zresztą dla mnie symbolem właśnie West Hamu oraz tego złego zarządzania jest kwestia napastników, tak naprawdę od 2010 roku wciąż nierozwikłana i wciąż najlepszą opcją na dziewiątkę, oczywiście gdyby był zdrowy, pozostaje Michail Antonio, czyli piłkarz, który występował przecież jako wahadłowy czy jako boczny obrońca. Tak czy siak, oczywiście to jest też pewien urok West Hamu i dlatego też West Ham jest moim zdaniem ciekawszym klubem do śledzenia aniżeli choćby Brighton i Brentford, choć to niekoniecznie oznacza, że jest właśnie pod kilkoma względami lepszy od tych zespołów. Tak czy siak, trzymajcie się, czekam na Wasze opinie w komentarzu i do zobaczenia w kolejnych filmach. I nie zapominajcie, wspierajcie kanał West Ham Polska, bo tam naprawdę dużo się dzieje. Siemano!